Materiał powstał dzięki uprzejmości firmy Razer. Czyste szaleństwo powróciło wreszcie na ekrany naszych pecetów. Znów przyszło mi stawić czoła demonom z innego wymiaru i po raz kolejny bawiłem się przy tym przednio. Po ogromnym sukcesie pierwszej części Flying Wild Hogs postawili sobie poprzeczkę naprawdę wysoko. Czy upchany brudnymi żartami o Wangach Shadow Warrior 2 przebija poprzednią część, czy może nieco wymięka? Z góry przepraszam za ilość suchutkich żartów o Wangach, ale tej recenzji, jak i samej gry bez nich by nie było. Przypomnijmy sobie w tym miejscu kampanie reklamowe towarzyszące premierze gry. Who wants some Wang albo inne hasła, które już potrafiły nieźle rozbawić.
Pick up extra balloons too. I know how
Do tego dorzućmy nowy trend, który stał się viralem już po kilku godzinach, #Wang. Zabawa ta polega na zmienianiu klasycznych tytułów filmów, gier czy też innych dzieł, wstawiając w odpowiednim miejscu Wanga. Całość idealnie promuje ten zwariowany tytuł, sprawiając, że Wang wciska się dosłownie wszędzie. Dobra, tyle słowem absolutnego wstępu, przejdźmy już do części zasadniczej naszej recenzji, bo jest o czym opowiadać. Najpierw troszkę o fabule, która znów jest równie szalona i pokręcona jak w pierwszej części.
Hello, Wang. How are things with your new roommate? Oh, you know, it's great as long as she keeps her mouth shut.
Tak właściwie to niewiele się różni, bo znów wyruszamy ratować świat przed zagładą i znów podróżować będziemy z duchowym partnerem w naszej głowie.
I have to ride around in this cesspool of your mind all day and not talk about it?
Tym razem opowieść rozwijać się będzie wokół córki największego bossa gangu Yakuza, która w
I wish I had skin so I could crawl out of it. You pompous, oversexed idiot!
She agrees.
pewien osobliwy sposób została uwięziona w ciele naszego bohatera.
I very much doubt that.
Jak pewnie się domyślacie, Wangowi wcale się to nie podoba i jak najszybciej chce się pozbyć tej wredoty z
Please, treat her with respect and kindness, Wang. She is very dear to me.
Oh, look, someone with manners.
głowy, przy okazji ratując świat. Fabuła
Shocking.
I'm sure you two will find a way to put aside your differences in the name of the greater good.
prościutka jak niejeden Wang, ale w tej grze właśnie o to chodzi. Jeśli już przy fabule jesteśmy, to warto tu opowiedzieć o genialnych dialogach, które, tak jak w części pierwszej, nadają grze niepowtarzalnego charakteru. Mówię tu przede wszystkim o przygłupich żarcikach Wanga oraz innych postaci, które starają się dorównać mu swym poczuciem humoru. Co chwilę słyszymy o Wangu, który, jeśli ktoś z was by nie wiedział, oznacza w slangu nic innego niż męskiego członka. Może nie są to żarty wysokich lotów, ale w takim nagromadzeniu naprawdę śmieszą. To zjawisko można by nazwać syndromem Duke'a, bo przecież kultowy bohater Duke Nukem też nie grzeszył inteligencją i poczuciem humoru, ale nadal rozbawiał rzesze graczy. Przejdźmy do rozgrywki, która w części drugiej stała się dużo, dużo bardziej rozbudowana. Niemal każdy element został wzbogacony, a niektóre kompletnie przebudowane od nowa. Zacznijmy może od podziału misji, bowiem w tej części Wang będzie mógł wykonywać również zadania poboczne. Tu już powinna wam się zaświecić nad głową lampka. Tak, nareszcie Shadow Warrior przestał być tak liniowy. Nasz bohater oprócz jakże podniosłych misji ratunkowych będzie też zajmował się dość przyziemnymi sprawami, takimi jak na przykład odzyskiwanie i niszczenie nagich fotek swojej szefowej. Każde zadanie przyjmowane od danych postaci zaznaczane jest na mapie, do której dostęp macie dzięki klawiszowi I. Jak widzicie, ja troszkę już sidequestów zrobiłem, ale już widziałem, że kilka postaci ma jeszcze jakieś w zanadrzu.
Wraz z wprowadzeniem dowolności wykonywania misji, devowie dali graczom więcej możliwości przechodzenia ich. Teraz poziomy nie są już tak okrojone i nikt nie wprowadzi nas za rączkę po jedynej dostępnej ścieżce. Tylko od nas zależy, w jaki sposób rozegramy daną potyczkę, czy będziemy podążać wyznaczonym szlakiem, czy też pobawimy się nieco skacząc po dachach. Tak czy owak i tak czekać nas będą starcia z demonami. W tym miejscu należy również wspomnieć o tym, że poziomy generowane są proceduralnie wraz z przeciwnikami. Oznacza to, że dla każdego dana plansza może wyglądać inaczej, oczywiście oprócz tych ściśle związanych z wątkiem głównym. Osobiście miałem okazję sprawdzić, jak to działa i powiem wam, że byłem bardzo pozytywnie zaskoczony. Za pierwszym razem w trakcie wykonywania misji pobocznej wyszedłem z gry, a następnie włączyłem ją jeszcze raz. Okazało się, że poziom lekko się zmienił, a do tego walczyłem z zupełnie innym typem wrogów, co zaowocowało w zupełnie inny loot. Pamiętacie jeszcze arsenał broni z części pierwszej? No nie był on zbyt bogaty. Na całe szczęście Flying Wild Hog poszalało i teraz możemy naprawdę się nieźle wyżyć na wrogach. Oręża w grze znajdziemy tyle, że aż ciężko spamiętać nazwy, choć wymienię tu dwie, które już na początku rzucają się w oczy. Piła łańcuchowa Warsaw oraz katana Lil Wang. Nawet przy nazywaniu broni twórcy bawili się przednio. Wracając do meritum, każda broń posiada 3 sloty upgrade'ów. W ten sposób możemy dorzucać do nich nowe efekty, takie jak podpalanie, zatrucie czy też rażenie prądem. Oprócz tego za pomocą kolejnych ulepszeń gracz może zwiększać statystyki broni, podnosząc jej obrażenia czy też inne numerki i procenty. Ech, powiem wam, że jest tego tyle, że w samej kustomizacji spędzicie trochę czasu, o ile lubicie się w takie coś bawić. System upgrade'u broni omówiony, pora przejść do umiejętności bohatera. Tutaj też sporo się zmieniło, bo i samych skilli mamy dużo więcej. Głównie opierają się one na zwiększaniu statystyk naszego bohatera, a nie dodają nowych ruchów czy ciosów. Mnie to nie przeszkadza i założę się, że wam też nowy system rozwoju postaci przypadnie do gustu. Jak widzicie, każda umiejętność została przedstawiona jako osobna karta, posiadająca kilka slotów ulepszeń. Proste i przyjemne, a do tego bardzo wciągające, zwłaszcza jeśli macie problemy decyzyjne. Ja chyba na każdym wydanym punktem ulepszeń zastanawiałem się z 5 minut. Co do oprawy wizualnej, to rzecz ma się tu bardzo dobrze. Nie powiem, że jest to grafika na miarę produkcji AAA, ale do takiej niewiele jej brakuje. Za wszystkim stoi bowiem autorski silnik Roadhog Engine, który całkiem nieźle radzi sobie również z fizyką i rozcinaniem przeciwników na drobne kawałki. Jak widzicie, same tekstury wyglądają przyzwoicie, modele postaci posiadają sporą ilość detali i podobnie jest z poziomami. Wszystko bardzo ładnie dopracowane. Jeśli nie jesteście posiadaczami super świetnych kompów, nie martwcie się. Shadow Warrior 2 jest genialnie zoptymalizowany i pójdzie praktycznie na każdym sprzęcie. Ja osobiście ogrywałem go na GTX 970, na którym wyciągałem około 100-120 klatek na sekundę. No i taki framerate to ja rozumiem.
Zapomniałbym prawie o jeszcze jednym featureze, który został dodany do drugiej części gry. Czteroosobowy tryb kooperacji. Od teraz możecie wraz z przyjaciółmi rozwalać demony na drobne kawałki. Oczywiście w trybie tym rozgrywamy kampanię taką samą jak ta dla jednego gracza. Niestety osobiście nie było mi dane pograć w ten tryb, ale może to wina tego, że nie mam przyjaciół. Podsumowując, Shadow Warrior 2 to mega udany shooter, którego spokojnie można porównywać do nowego Dooma albo Borderlands, tylko okraszonego dużo bardziej humorystycznymi dialogami. Jak najbardziej warto w niego zagrać, zwłaszcza że jest to kolejny polski produkt, który osiągnie sukces również za granicami naszego kraju. Spójrzcie bowiem na opinie zagranicznych recenzentów, wszystkie bardzo pozytywne. Na koniec powiem jeszcze tylko o soundtracku, który nadaje Shadow Warriorowi genialnego klimatu znanego nam z filmów lat 80. Jeśli nie słyszeliście żadnego utworu z gry, to w opisie znajdziecie potrzebne linki. Tak jak mówiłem, Shadow Warrior 2 to produkcja niemal idealna, która jak najbardziej zasługuje na mocne 9 na 10.